Siemaneczko, siemaneczko, witam was na mojej siłowni. Kuźwa, tu jest też klimacik fajny, co? Tu mi się podoba, panie, tu mi się podoba. Auto mam na serwisie. Myślałem, że w środę zrobią, no ale dostałem informację, że jednak będzie trzeba jeszcze to zrobić, tamto zrobić. No to Adrian może został nam na cały tydzień. Z drugiej strony dzieci mają ferie, jest godzina 21, ja mam teraz czas na trening u siebie na siłowni, wieczorkiem sobie przyszedłem, jak widzicie, i będziemy pompę robić, ale też muszę powiedzieć, że wjechał nowy sprzęt. I ten sprzęt jest naprawdę konkretny. No, tak jeszcze sobie, słuchajcie, odpaliłem na YouTube, trochę na komentarze odpisywałem. Dla niektórych to uwierzcie, muszę się spowiadać z każdej zarobionej złotówki. Kuźwa mać. Dobra, bo coś tam zarabiałeś jako kierowca tyle, coś tam mówiłeś, wspominałeś, ale dobrze, ile zarobiłeś tu z współpracy z Mercedesem, ile z Wieltonem, ile z tą firmą, ile z tamtą, ile masz z tego projektu, wytłumacz nam wszystko, jak to jest, ile dokładnie ze wszystkiego zarabiasz. Mówię, ja pierdziel. Ale panie, jakby cię chciały, to by kuźwa człowieku do portfela ci zaglądały. Takie niektórzy są osoby. No nie wiem, chłopie, no w co was jest grane? Ja? A jak ktoś myśli, że są tego zarąbiste pieniądze z tych internetów, oczywiście w tym momencie jakieś są. Może nieduże, utrzymać bym się z tego raczej jeszcze nie utrzymał, nie wyżywił swojej rodziny, dlatego nie mogę sobie pozwolić na przykład żyć tylko z internetu, jak to niektórzy robią, więksi youtuberzy i tak dalej. Coś tam z tego kapie, ale to nie jest tak, jak niektórzy myślą. Mówię, u swojej rodziny bym jeszcze z tych internetów po prostu nie wyżywił, dlatego też muszę pracować, tak? I musiałem wcześniej też pracować jako kierowca, tyrać, zarabiać, żeby te pieniążki jeszcze większe można było odłożyć. Ale pierwsze 3 lata, przez pierwsze 3 lata <laughs> działania na internetach nic nie zarabiałem, nawet z kanału YouTube nie zarabiałem, bo nie włączałem nigdy reklam, bo nawet nie wiedziałem, że na YouTubie można zarabiać. Taki byłem ciemny, chyba 2 lata, nie, 3 lata albo 2,5 roku. 2,5 roku pierwsze. Dopiero mi powiedział Wojtek z kanału Do Roboty, się z nim spotkałem. Adrian, czemu ty z YouTube'a nie włączasz reklam? On mówi, a wiesz co, bo ja widzów nie chcę denerwować tymi reklamami i tak dalej, i tak dalej. No co tam? I słuchajcie, ale Wojtek, ale nie będzie się rozwijał, twój kanał będzie stał w miejscu. Musisz mieć, bo jak YouTube zobaczysz na twojej reklamie, na twoim kanale może coś tam sobie zyskać, to zawsze będzie twoje film jakoś promował. A ja mówię, a to w ten sposób idzie, dlatego zawsze te reklamy musisz jakieś dać, bo tak to będzie lipa z twoim rozwojem. I więc zacząłem właśnie coś tam działać, tak? Ale z początku było mi głupio, mówię, a nie będę widzów wkurzał i tak dalej, tak? Ale widzicie, jednak Wojtek mi dobrze pomógł, dzięki temu, bo z początku mega masowo stał mi kanał, tak? Te wyświetlenia były bardzo słabe, ale mi to nie przeszkadzało, ja po prostu robiłem swoje, mi to jarało i tyle, tak? Nie patrzyłem za bardzo na to, teraz tak bardzo nie patrzę, są mało wyświetleń, czy duże, po prostu robię swoje i na to tak za bardzo nie patrzę. Ale wiadomo, no nie, jak są więcej, to jest przyjemniej, tak? Ale jak jest mało, to też jest mało, nic na to nie poradzimy. Taki jest właśnie żywot w internecie, no ale wiadomo, kiedyś internety się kończą, moja kariera też się kiedyś kończy, dlatego trzeba działać, rozwijać się, aby to wszystko miało ręce i nogi. No, a odnośnie tak samo naszej współpracy, o Wieltona, żebym powiedział, to słuchajcie, mogę wam powiedzieć jedno. Jeden youtuber tutaj znany na internetach, drugi może mniej znany, dostały też propozycję współpracy, no i oni powiedzieli, że za taką kwotę to oni nawet się nie ruszają z domu.
A ja sobie pojechałem, bo po pierwsze, wiecie co było dla mnie najważniejsze? Nawet jakby z tego są nieduże pieniądze. Ale jadę inwestować w siebie, łapać fajną wiedzę, rozumiecie to, poznawać ludzi. Dla mnie to jest właśnie najbardziej cenne. Poznawanie ludzi. Dokształcania się. Na przykład ja tam się dopiero nauczyłem, jak obyć się z kamerami. Jak tam były 4 kamery. Miałem może tam taki scenariusz ala pode mnie dobrane, tak? Z tego musiałem troszeczkę się tam nauczyć, żeby wiadomo o czymś mówić, tak? O tej naczepie i tak dalej. I to, uwierzcie, mega mi dało. Właśnie nie ten pieniądz, ale to, że mogłem tam być, to, że mogłem poznać tych ludzi i to, że mogłem też nabrać doświadczenia, jak nagrywać, bo po tych odcinkach dużo osób zauważyło progres mojego właśnie nagrywania. Tam był jeden, drugi odcinek i dużo ludzi mi pisało: Adrian, widać mega progres, Adrian, widać to, widać tamto, widać lepszy montaż. No i to mnie właśnie mega cieszy, tak, że mogę pojechać tam nawet za nieduże pieniądze, że niektórym się dupy za przeproszeniem nie chciało ruszyć, żeby tam pojechać. Ja tam pojechałem po właśnie tą wiedzę, poznanie ludzi, jak wam wcześniej tłumaczyłem. No, to jest dla mnie właśnie cenne. Jak to mi Wojtek z kanału do roboty powiedział, go tu serdecznie pozdrawiam, z mega gościu. Adrian, pamiętaj tak, działaj, rozwijaj się, a pieniądze przyjdą z czasem. No i tak po części jest, tak, że przez pierwsze 3 lata nic nie miałem, później coś tam wpadało i tak pomalutku, pomalutku, małą łyżeczką coś tam wpada. Mówię, z internetu jeszcze bym się nie wyżywił, no ale wiadomo, jest jak jest, pomału trzeba robić to, co się lubi robić, a ja lubię nagrywać, lubię z wami rozmawiać i tak dalej, i tak dalej. Dlatego co, bierzemy się, moi drodzy, za <laughs> rozgrzeweczkę na woreczku i za fajny treninżek, tak? Ale mówię, niektórzy to kuźwa normalnie do portfela by ci zaglądali, by ci każde grosza liczyli. No a ile masz tam jeszcze, ile masz tam jeszcze, pokaż, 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 pokaż. <laughs> Moi drodzy, nie możemy tacy być, no każdy niech robi swoje i tyle, tak? No a tak to po prostu mówię, działam, rozwijam się i wam również tego życzę. Tak jeszcze powiem, że do internetu może każdy wejść. Wchodzimy za darmo, tylko musimy poświęcić swój czas, znaleźć pomysł na siebie. Nikt nikomu nie zabrania. Internet jest kuźwa duży, to każdego pomieści. Kto chce, niech sobie wchodzi. Ja tam też nikomu nie zabraniam. Ale tak, żeby po prostu, wiecie, no nie zaglądać kuźwa każdy grosik. A ci ludzie niektórzy, no nie, dobra. Bierzemy się pomału, moi drodzy, za treninga. Zobaczcie, jak ten montaż tego sprzętu nam poszedł. W początku jak otworzyłem pakę, mówię, ups, jak to zmontować? Ale słuchajcie, dzieci mi w tym pomogły. Tata, to będzie trzeba tak, tak, tak zrobić. I uwierzcie, że w tym naprawdę nie jest nic trudnego. Jak sami widzicie, z dzieciaszkami, gdzie przy okazji miały fajną zabawę, fajną frajdę, złożyliśmy cały sprzęt właśnie z K-Sport.
Switch that V6 for the EV.
Ride around my city, you should come right with me, yeah. Feel me if you hear me sip water like a fish sip. I water to the gillies, yeah. This a new wave, this a takeover. Do it for the future, time to get a world a makeover. Time never stops, no, the timing is not. Time to clean up the block. Streets been a mess, how can I breathe? Smoke in the air, pure gasoline. I see the news, see what you read. Change gotta come, put that on me and watch me educate. Yeah, we been coulda started, but it's never late. Do it for my kids, kids, yeah, let's set it straight. Do it for your kids, kids, gotta set it straight. It's time to regulate. We need change now. We need solar, we need EV in the game now. Make it changes so the earth we know can stay around.
Pięknie w salonie wygląda zamiast telewizji. Żona ogląda was. Jak trenujecie, wspiera was. Zobaczcie, to po prostu coś pięknego. Taki sprzęt mieć w salonie.
A jak żona wróciła, nabrudził, niech sprząta. Fajnie?
Fajnie, fajnie. Miałem jak coś to w planie. To po prostu było moje cardio. Tak był plan treningowy rozpisany. Żonko, pozdrawiamy Cię serdecznie. Żonka już prawie wróciła do zdrowia, bardzo mnie to cieszy. No i teraz tak, tu sobie to dokończymy, bo musiałem rozmontować i teraz za chwilę złożymy i bierzemy się, moi drodzy, za ostrą pompę. Kiedy ja ostatnio trenowałem? Ja 2 tygodnie ćwiczyłem, no. Efekty odstawienia alkoholu. Czyli ponad 2 tygodnie, no to można powiedzieć ponad 2 tygodnie ćwiczyłem. A dlaczego? Po tym treningu, gdzie jeszcze tam kaszlałem, tak? Na drugi dzień się jeszcze bardziej rozłożyłem, mówię, kurde beluś, no wiedziałem, żeby nie trenować, mówię, wiedziałem, ale poszedłem, bo dawno nie ćwiczyłem, poszedłem zrobić trening. No i teraz w tamtym tygodniu też miałem przyjść na trening, ale zobaczyłem film Davika. Jak jesteś chory, o tym też wiedziałem, tak? Ale on też dodał, jak jesteś chory, to chłopie nie trenuj, poczekaj tydzień, dwa, wyzdrowiejesz, dopiero zacznij działać. No to mówię, dobra, chłop kuźwa mi przypomniał to, co wiedziałem, no i mówię, dobra, posłucham go. No i wyzdrowiałem konkretnie i teraz biorę się za trening. Wtedy jeszcze kaszlałem, tak? Słyszycie, tam co chwilę kasłałem, kasłałem. No i ten kaszel mi tak męczył, kurde, prawie miesiąc czasu. No ale przepraszam bardzo, jak wyzdrowieć? Jak człowiek cały czas robi, tak? Cały czas tyra, no to jak wyzdrowieć? No jak wyzdrowieć? No wiadomo, że się nie da wyzdrowieć, tak? <laughs> No, dlatego co, moi drodzy, rozkładamy sprzęcicho. Człowiek zdrowy wrócił do sił i bierzemy się za trening. No i taki trening delikatniejszy, bo po tamtym treningu z tydzień czasu nie mogłem się dotknąć tego. Tu się nie mogłem dotknąć ani klepnąć, bo tak mnie bolało po tej klacie, po tym wszystkim, no. <laughs> Dlatego co, po raz kolejny, po raz setny wracamy do formy, dokładnie, po raz setny wracamy do formy, ale już wydaje mi się, że będę te treningi bardziej sobie zazębiał. No, mam chociaż taką nadzieję, tym bardziej, że idzie pomału ciepło. Jutro będzie 1 luty, no, więc pomału trzeba brać się za formę. Już doszły, o, tematy do mnie tu doszły, ale dzisiaj już tego nie będę rozkładał. No, później sobie tam rozłożę, tutaj sobie dokończę fajnie, o, albo tu do worka sobie doczepię, no zobaczymy, zobaczymy. Pomyślę, gdzie to dalej złożyć, bo takie mi właśnie kwadrociki poprzychodziły jeszcze. No, jest i telefon, ale siłownia petarda, co? Chociaż tak mi się wydaje. No i zobaczcie, te stojaczki z Kasportu, ojej, one robią naprawdę robotę.
Tu możemy sobie położyć sztangę, to na bareczki miałem wczoraj ustawione, jak coś, tylko że nie robiłem, bo dzieci sobie... Położyłem sztangę sobie barki porobić i dzieci się <laughs> powiesiły i sobie o, <laughs> pociągały się, można powiedzieć na sztandze. No, tu są jak coś zabezpieczenia, fajna sprawa, bardzo mnie to cieszy, o, możemy sobie zmienić. Jak tu widzicie, jeszcze mamy o, różne stopnie ustawienia, o, la, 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 la. I na bareczki. I naprawdę, ta ławka jest konkretna, tu jak coś ma, o, jak proszę zobaczyć, kółeczka. I uwierzcie, że ona robi robotę. Możemy sobie ją złapać, przestawić elegancko, widzicie? O, jest naprawdę bardzo fajna i przyjemna ławka. No i też tak muszę powiedzieć, że dużo na przykład współpracy jest barterowo. Coś otrzymujesz i to pokazujesz. Tak nie ma z tego kasiorki, tak jak niektórzy sobie myślą i wyobrażają. Żeby lipy nie było, w sklepie Kasport macie 10% rabatu na hasło Trucker Paker, oczywiście pisząc razem. Tu wam jak coś zostawiam właśnie opis do sklepu. No, a sprzęciki? Fajne mają, fajne. No zresztą ja mam dużo, dużo z Kasportu, no dużo mam. Prawie wszystko to jest z Kasportu, no prawie wszystko, no. I to bardzo mnie cieszy, bardzo mnie to cieszy. A, jeszcze takie kółeczko mam, zobaczcie. Do trenowania nie pokazywałem najważniejszego. Kółko, dlatego, bo ja mam takie stare. O, ja wam pokażę, jak ja miałem wcześniej, gdzie trenowałem ani w trasie. Pewnie też dużo treningów widzieliście. O, takie o, metalowe. <laughs> Z własnej roboty zrobione, ale tu by poniszczyło mi wszystko i to by mi poniszczyło. To nie, na kostce się sprawowało dobrze, ale tu raczej nie. Dlatego mam takie zrobiste kółeczko. Dobra, rozgrzewka idzie do przodu. Zdrowie. Jak mamy zdrowie, to dobrze wiecie, będzie wszystko. Tak samo ostatnio jak ja już chciałem zrobić te treningi, a tu po treningu zacząłem się gorzej czuć jeszcze. No, rozchorowałem się jeszcze troszeczkę, no i powróciłem do <laughs> choroby wstępnej. Dlatego mówię, zdrówko. Jak będzie zdrówko, moi drodzy, to będzie wszystko. No i co, luźna praca na woreczku w ramach rozgrzewki, bez szaleństw, tym bardziej, że znowu kuźwa wracam <laughs> po przerwie po raz setny, ale coś tam próbuję, staram się cały czas. Mówię, zdrówko, zdrówko, każdemu wam życzę dużo zdrówka, moi drodzy. Kamera mnie tu złapie, chyba mnie złapie, no i co, i bawimy się, tak? Musimy się bawić, porozgrzewać. Przydałby się taki, wiecie co? Taki worek, co jest tutaj, jest płasko i to takie wybrzuszenie, no nie? Bo jak widzicie, co nieraz pukam takie sierpy, no ale tutaj no nie ma za bardzo jak. A tak to fajnie było to oddanie, tak jakby tu było takie wybrzuszenie, bo to było puu! A ja lubię właśnie te, a ci od dołu, sorry, podbródkowe. <laughs> Ja mówię sierpy, podbródkowe, no nie, bo ja lubię właśnie sobie tak uderzać, A Tyson! I Tyson! Się wkręca człowiek, co? Możemy sobie łokieć, podróbnie, pobawić sobie, kolanko wjechać, z kolankiem sobie wjechać, łokieć, Ale jak tak człowiek nie trenuje, to naprawdę się czuje jak wata normalnie, jak wata. Niby coś tam zostało z tego wszystkiego, ale to trzeba wypracować znowu. Znowu ponownie trzeba wszystko wypracować. Możemy sobie pokopać. Low. Low zaliczony. I middle kick. Żeby nie było, rozgrzewkę z to zrobiłem. Machanie rąk, palcek i tak dalej. Tu takie na dobicie. Tylko nie wiem, może łącznie 10 minut. Oczywiście z odpoczynkami. Z lekkimi przerwami. No. I znowu, a taka moja luźna zabawa, tak? Rozłożenie dwóch prostych, długie proste. Rozgrzewka na worku zaliczona. To wkładamy ciężar. Znowu telefon. Panie, cię potrenuję.
No.
Byczka, możemy się dzwonić, kurde, na spokojnie jutro, bo kurde, ci powiem, trening robię, a jestem cały mokry, bo robię tę rozgrzewkę na worku i zaraz ostygnę i kuźwa znowu będę chory. A tu jest tak trochę chłodniej na strychu niż normalnie, wiesz? A to byśmy się dzwonili na spokojnie jutro, dobra? <clears throat> Bo kurde, już czuję, że mi kaszelek łapie, kuźwa, i się nie mogę, wiesz, przeziębić, no nie? Bo nie chcę mieć znowu przerwy, bo te choróbsko mnie też denerwuje, ci powiem.
No, dość często.
No.
No dobra, to sobie byku trener nie przeszkadza, to się zgadamy.
Dobra. To w kontakcie, buźka, pa.
No, bójka pachę.
No, przeprosiłem go, ale kurczę, no, spocony jestem cały, tak na worku, tu rozgrzewkę normalną, tu na worku z 10 minut, kurde, tak oczywiście z przerwami, bo tu człowiek jest cały mokry, tak? Ja mam, kurde, nie wiem, po bluzie nie widać, ale mam taką, o, termo i ona jest cała mokra, kurde, już. Dlatego wiecie, a tu nie jest tak za gorąco. Dobra, działamy. Nowa ławka, próbujemy! <laughs> Jest gitara, ale to wszystko jest stabilne teraz, no zawsze trafię na takim mniejszym, stabilnym sprzęcie. O, tu mamy jak coś, jakbym się, o, wiecie co, o, jakbym się zawiesił, to se przy szyi daję i zobaczcie, jestem uratowany. <laughs> Dlatego fajnie, że to jest tutaj. Dobra. No kurde, zadzwonił do mnie, ostygłem, już chory będę, no. <coughs> Znowu. Pitole. Ach, te telefony, dobra. Ja wam powiem, że jestem podjarany, naprawdę, sprzęcik jest petarda, ławeczka, kuźwa, jaka ławeczka, panie, zobacz. A chcę się wieczorem przyjść tu potrenować. Fajnie. Słuchajcie, tak na siłownię musiał jechać, to wiadomo, musiał jechać, a to, tamto, a tutaj przychodzę o każdej godzinie, kiedy mam tylko chwilę wolną. I raptem posiedzę tu półtorej godziny, godzina 15 i tyle, na siłownię dojechać pół godziny, wrócić pół godziny, no to że godzina w plecy, tak? To zdążę tu akurat przez tą godzinę trening zrobić. To jest właśnie fajne.
Ach, jakiej godziny tylko mam ochotę, sobie przychodzę i trenuję. Dobra. Idziemy 80, 90 i 100 sobie skończymy. Tak na spokojnie, nie chcę się zrywać na dużych ciężarach. Na stówie chcę na spokojnie seryjkę zrobić ostatnią. Już 90 kg, kolejna seria. Wszystko robimy po 10 razy. 9 dych to 10 powtórzeń. No i teraz stówka, 10 powtórzeń powinno pójść. No, jest gitara. Jest kalafon na robocie, jak to się mówi. Ej, słuchajcie, pomyślcie to, jakbym ja teraz nie jeździł. Ja będę codziennie. Ja codziennie będę sobie przychodził na trening. Jak nie rano, po południu, jak nie wieczorem. Bym cały czas to trenował. <laughs> Tym bardziej fajnie jest to, że dzieciaczki mogą przyjść, mogę im małe rękawice pokażę. Córka starsza ma rękawice bokserskie, takie kupiła. Ona kiedyś ze mną dawniej przychodziła, sobie boksowała. No. I dlatego chyba muszę ją dalej, gdzieś muszę znaleźć te rękawiczki, nie tej średniej dam. Przyjdą sobie tutaj, będą sobie do drzwi, ja będę sobie robił na siłownię, one sobie będą trenować, a później no piłeczkę tam gówno się bawić, a ja po prostu będę sobie trenował, tak? I będę spędzał też czas z dziećmi, no a jak ja normalnie przychodzę siłownię, no to wiadomo, no nie zabiorę tam dzieci. Dobra. Idziemy, moi drodzy, dalej. Dobra, ciśniemy z kolejnymi ćwiczeniami. Taki, panie, poziom? Czy taki? A pykniemy może taki na razie. No, ten powinien być właśnie ok, dobra. Jak nie, to sobie teraz większe. Muszę wyczuć tą ławeczkę. No, ten będzie ok. Dobra, niedużo mam, bo mam tylko... Wychodzi na to, że mam tylko po 28 kg na hantlu, czyli niecałe 30 kg. Z tego tytułu, że trochę obciążenia znowu pokam do ciężarówki z myślą, że będę trenował. No, ale widzicie, już nie pojechałem, <laughs> auto tylko odpowiedział serwis i tyle. Dobra, ciśniemy dalej. 28 kg i... No i takich też 4 albo 5 serii, bo tylko robię 2 ćwiczenia na klatę. Zresztą zobaczycie sami, jak ten trening będzie wyglądał. Ale 4-5 serii trzeba zrobić.
Switch that V6 for the EV. Ride around my city. You should come right with me, yeah. Feel me if you hear me, sip water like a fish, sip I water to the gillies, yeah. This a new wave, this a takeover. Do it for the future, time to get a world a makeover. Time never stops, no, the timing is not. Time to clean up the block. Streets been a mess, how can I breathe? Smoke in the air, pure gasoline. I see the news, see what you read. Change gotta come, put that on me and watch me educate. Yeah, we been coulda started, but it's never late. Do it for my kids, kids, yeah, let's set it straight. Do it for your kids, kids, gotta set it straight. It's time to regulate. We need change now. We need Solo, we need EV in the game now.
Z reguły, jak zawsze pamiętacie, robiłem kółko na stojąco. Teraz też bym dał radę zrobić, <laughs> bo już wcześniej patrzyłem i no na stojąco zrobię kółko kilka razy, kilka ruchów. No tylko wiem, że jednak to jest duży wysiłek, troszeczkę zajechany jestem, no nie chcę się za bardzo zrywać. Czyli na spokojnie zrobię sobie po prostu z kolan, tak? No i ciśniemy.
As a team, first rule to me, let's keep it clean. Watch how we build, clean air we need.
A gdy już cały trening siłowy zaliczyłeś, to jeszcze nie koniec. Teraz czas na przyjemności, jeszcze przyjemności, moi drodzy. Zrobiłem sobie fajne cardio. No i takie to ja będę szanował. Tabata Time to jest taka aplikacja. I słuchajcie, ustawiamy sobie tak. 30 sekund work. Work jest napisane, czyli praca, tak? 30 sekund resetu. I takich cyklów zrobimy sobie, moi drodzy, 16. To da nam 15 minut. Taki fajny interwał wyjdzie nam 15-minutowy. Dlatego tak się bawimy. 30, no oczywiście normalnej pracy, bez szaleństw, bo to wiadomo, są nasze początki, nie wiem jak wasze, tak? Ale moje początki po przerwie, dlatego na worku jest bardzo fajny interwał. Wszystko ma fajne wyliczone, widzicie? Tabata Time się nazywa. Timer się Adrian nazywa, no. Timer się nazywa, dobrze. W takim razie tu sobie dam na 10 sekund, żeby akurat przez ten czas rękawice założyć. No i będzie nam fajnie wszystko odmierzało czasowo. No, będzie sikalafą na robocie, tak? Ale jest człowiek taki teraz spięty, to chociaż się rozluźni, tak? Po tej siłowni. Dlatego, o widzicie, nie zdążyłem nawet. Dobra, 30 teraz sekund pracy. Dlatego widzicie, fajna zajawka, można się fajnie pobawić. Jak mamy woreczek, takie tam rzeczy, tak? Ole jest, kurde, będzie ciasno. Ale znowu tak jakby większa siła uderzenia, wiecie, po siłowni. No i teraz mamy 30 sekund odpoczynku, czyli tak. 30 pracy, 30 odpoczynku. Fajna zajawka. Spróbujcie sobie na woreczku, ale mówię, już jestem zajechany po tej siłowni. Tym bardziej, że znowu przerwa była długa, kurczę. Dobra. I minęło, 3 razy 3 minęło i znowu się bawimy, tak? I znowu. O. Patrzymy na czas i końcóweczka. Wow. No. Na pełnej też możecie tak sobie zrobić.
Daj radę. Ja się bawię dalej. Taki film się zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał na bieżąco i widzimy się w kolejnym materiale. To robi robotę po takim treningu siłowym. A normalnie łapy już jak z waty są. Kurczę, beluś. Ma się te zachcianki, co? <laughs> No co zrobimy? Już taki mam charakterek. Jak tylko mam czas, to lubię trenować na grubo. A miał być lekki trening, ja pierdzielę. I znowu to się brzuch.